A jak nie, to powiem, że mam zespół Tourette'a i będę...
Nie skupię się na tym, jak...
Ja myślę, że takie rzeczy byłyby najlepsze w tym nagraniu.
Znajdujemy się właśnie w księgarni Tu Czytam w Kętach, na Kęckim Rynku dokładniej. I z nami autor dwóch książek, Przemysław Samuel Gąsiorek. Cześć.
Cześć, witam Cię, Dawidku. Dzień dobry, witam wszystkich odbiorców Wrzuć Info. No tak mnie poważnie zapowiedziałeś, że tak się zastanawiałem przed chwilę, kto to jest, ale powiem tak ogólnie, że to chyba ja, ale powiem ogólnie, że zwykły chłopak z Kęt, po prostu z dużą ilością zajawek, no i jedną z nich to właśnie jest napisanie tych dwóch książek.
No właśnie. Ale to ty. No właśnie, powiedz mi, Przemku, no bo to nie jest nasza pierwsza rozmowa. Znamy się już od długiego czasu. Um, czy ty się jarałeś pisaniem od dawna? Miałeś w planach napisanie książki? Mówię ogólnie, mhm. wiesz, o, o, o próbie jakiejś napisania książki, nie wiem, które nie wyszły, czy w ogóle kiedyś powstawały takie próby, czy marzyłeś o tym i dopiero przy Kanthy się to udało?
No dobre pytanie, tak powiem Ci, że tak naprawdę już od piętnastego roku życia pisałem, jak to się mówi, do szuflady i powstawały jakieś proste teksty, no głównie opowiadania. Kilka sobie opublikowałem na Nowej Fantastyce, ale głównie właśnie to były tak dla mnie, spełniałem się twórczo, bo jednak mi tego troszeczkę brakowało, mam w miarę taką, myślę, że artystyczną, kreatywną duszę. No i potrzebowałem się realizować w taki sposób. Albo to były sesje R P G, gdzie tworzyłem scenariusze, albo to właśnie były opowiadania, głównie właśnie fantasy.
Czyli to tak w zasadzie od R P G wzięła się twoja miłość do historii, do fantasy?
Tak, kumpel zaraził mnie w gimnazjum Dungeons and Dragons. Teraz akurat wyszedł film w kinach. Nie byłem, ale podobno świetny, więc jeszcze myślę, że się załapię i wybiorę.
Właśnie coś słyszałem, coś słyszałem.
Bardzo dobre oceny na Filmwebie, chyba siedem i pół. Podobno świetnie zrealizowany, humorystyczny.
Kurczę, muszę zobaczyć.
Wcześniejsze jakieś realizacje Dungeona były takie średniawe, bym powiedział, a teraz są bardzo polecane. No i właśnie to był system Dungeon, Warhammer. Graliśmy w piwnicy u mnie, taki klimat troszeczkę półmroku. Był stały skład, tak odrobinę się zmieniał cztero, sześcioosobowy z reguły. No i tam była narracja, kreowanie świata, no i reszta graczy wcielała się w swoje postacie. Ja opowiadałem historię, czyli byłem narratorem. No i oczywiście do tego...
Byłeś tym mistrzem gry, tak?
Tak, mistrzem gry, dokładnie. No i trzeba się było do tego wcześniej odrobinę przygotować, dzień wcześniej, dwa dni wcześniej, żeby jakiś bazowy scenariusz wymyślić, zadania dla tych bohaterów, a oni później je realizowali podczas takiej sesji trzy czterogodzinnej.
Okej.
Nam się tutaj operator teraz czołga, tak, skrada się, żeby go czasem nie było widać w kadrze.
Lekko skrada.
Jakub, nie przejmuj się. E, tak, tak.
Ale dobrze, bo to tak rozluźniająco działa, także bardzo się cieszę.
Przemek, ale sesje R P G, czy ty dalej grasz w, w te gry? W te, w te, w te karcianki?
Wiesz co, karcianki to jeszcze jest troszeczkę co innego i planszówki.
To są karcianki? To...
Też lubię zagrać, ale nie ukrywam, przy ilości zajęć mam teraz dość mało czasu na to. Jeżeli chodzi o takie sesje właśnie opowiadane, bo to jest taka mm, historia opowiadana, storytelling, do tego można porównać dokładnie, więc bardziej na tym się to opiera niż na fizycznych atrybutach typu, nie wiem, kartka, plansza.
No tak, musisz prowadzić graczy.
Także większość dzieje się tej akcji w naszych głowach i trzeba to kreować w wyobraźni. Natomiast przyznam się, że obecnie, kiedy jeszcze pisałem książkę, no głównie temu się poświęcałem, natomiast na gry nie było za bardzo czasu, ale mniej więcej jeszcze z trzy cztery lata temu grywałem, a do powiedzmy od gimnazjum do okresu ostatniego roku studiów, no było to regularne granie praktycznie co piątek lub co drugi piątek. Spotykaliśmy się wieczorem na trzy cztery godziny.
Ale to rozwija, to daje, to daje trochę doświadczenia takiego, jak to powiedzieć, kreatywności, tak, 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 tak.
Tak, tak. No, no właśnie ta kreatywność. Mhm. I powiem Ci, że dzięki temu no podejrzewam, że założyłem firmę, jaką założyłem, czyli Fabrykę Kreatywności, gdzie musiałem wymyślać nowe scenariusze, czy w ogóle od podstaw pokazów, warsztatów edukacyjnych dla dzieciaków. Na pewno mi to bardzo dużo pomogło, to, że wcześniej grałem w te gry w liceum, no bo jednak trzeba było cały czas pracować wyobraźnią, pracować głową, jakieś schematy sobie w głowie układać. No i coś, co mogłoby się wydawać tak trywialnego jak gra fabularna, mega się na to przekładało.
Okej, o, o, o książce jeszcze, jeszcze pogadamy za chwilę. Fabryka Kreatywności, czyli, czyli firma, firma, którą założyłeś, popular, popularyzacja nauki.
Po- popularyzacja nauki.
Powiedz mi, na czym to polega? To są pokazy organizowane w szkołach, tak?
Tak, jeżdżę po szkołach, przedszkolach, domach kultury. Czasami zdarzają się galerie handlowe. Mhm. I ogólnie mam kilka tematów, które realizuję, na przykład takie naukowe show, czyli wybuchy, gdzieś ręka się podpala, kolory się zmieniają od czynników. Do części eksperymentów zabieram dzieciaki jako ochotników, część tych bardziej niebezpiecznych realizuję już ja sam. Oprócz tego też warsztaty z robotyki na klockach Lego. No a teraz prawie jest, zbliża się Dzień Mamy, więc mam maraton po szkołach ogrodów w szkle, mhm. czy to mydełek, czy świec żelowych, czyli takie warsztaty, z których dzieciaki mogą wynieść jakiś prezent, upominek, który wręczą mamie.
I, tu, i tutaj znowu, i tutaj znowu rzeczy, które realizujesz na co dzień, można powiedzieć, przydały się w napisaniu tych dwóch książek.
Też jak najbardziej, bo na przykład pojawia się w książce taka postać jak Mistrz Sędziwój, taki trochę szalony naukowiec, wzorowany na Leonardo da Vinci. I na przykład jego warsztat pracy no, był mi bliski i dużo osób, które czytało, no to mówi, że ten wątek im się bardzo podobał. No, był taki Z mojego know-how wyniesiony, ponieważ no, sam mam takie mini laboratorium w piwnicy, tymi eksperymentami zajmuję się od dawna, więc wiedziałem, jak to ubrać, żeby to fajnie wyglądało. Poza tym interesowałem się postacią Leonarda da Vinci, więc gdzieś te modele jego też przeniosłem do tej pracowni, oczywiście troszeczkę to modyfikując.
Okej, dla kogo są te książki, powiedz mi?
Wiesz co, to jest dla troszkę starszego odbiorcy. No właśnie tu bym chciał zaznaczyć, bo często mylą, że jak Fabryka Kreatywności, to czy nie napisałem książki dla dzieci albo dla młodzieży. No nie do końca, to na pewno nie dla dzieci. Dla młodzieży też jeszcze bym się wstrzymał, no tak mniej więcej osiemnaście plus, no najmniej jak się mnie pytają i tak <laughs> proszą, czy nie da się tej granicy przesunąć w dół. No myślę, że tak szesnaście plus, ponieważ pojawiają się też trochę scen brutalnych, trochę, no nie ukrywam, scen tam erotycznych. No i fabuła jest dość skomplikowana, więc ktoś, kto przeżył nieco tych lat, no łatwiej będzie miał się odnaleźć w świecie tej książki. Dlatego jest to dla, jest ona dla starszych odbiorców, raczej dorosłych, a szczególnie dla osób, które interesują się czy lubią historię oraz fantastykę.
No właśnie, a ile tej historii takiej, wiesz, prawdziwej tych regionów tutaj, bo, bo Beskidy w mrokach dziejów, twoja nowa książka, to jest też o, o regionie tutaj Kęt?
Tak, kanthy, czyli kęty średniowieczne też się pojawiają. No ale tutaj już wybrałem się nieco dalej i powędrowaliśmy beskidzkimi szlakami.
Już po całych Beskidach pojechałeś po całości.
Głównie, głównie tak Beskid mały, ten nasz lokalny, chociaż sporadycznie wychodziliśmy nieco dalej, jak na przykład do Cieszyna w tych Beskidach, ale przez to, że od trzech lat tak bardzo regularnie i przynajmniej dwa razy w miesiącu, trzy razy w miesiącu spaceruję po naszych Beskidach, no to szlaki, przyroda, otoczenie było mi bardzo bliskie. Dość łatwo miałem to przedstawić i z własnego doświadczenia, także i tam Trzonka, Chrobacza, Magurka, te nasze górki będą się żar, będą się pojawiały w Beskidach. No i starałem się dość wiernie, jeżeli może nie identycznie szlaki, bo te szlaki wiadomo się zmieniały na przestrzeni wieków, no to na pewno klimat, faunę, florę, jaka wtedy występowała, starałem się przedstawić. No i górołazi też znajdą tu coś dla siebie i na, na pewno poczują klimat tej książki.
Okej, powiedz mi, bo jakby te dwie książki powstały w dość krótkim, można powiedzieć, czasie. Rzadko się zdarza, żeby pisarz wydawał rokrocznie, powiedzmy, czy tam co dwa lata książkę.
Szczególnie jeżeli chodzi o grubość książki, bo zdarzają się pisarze, co nawet powiedzmy cztery książki w ciągu roku popełnią, no ale to już zawodowo się tym zajmują tylko i często są, są to cieńksze pozycje.
Tak.
Natomiast obie mają po czterysta pięćdziesiąt mniej więcej stron, więc no faktycznie tempo było dość duże.
Ile ci to zajęło? Ile, ile, ile zajmuje czytanie, pisanie?
Akurat, akurat drugi tom faktycznie, ponieważ już miałem szlak przetarty, wiedziałem jak pisać, wiedziałem jak układać mniej więcej tą narrację, jak to też graficznie powinno być rozpisane. Już miałem research zrobiony, czułem tą epokę średniowiecza, więc faktycznie dużo łatwiej mi się pisało i ten drugi tom takiej rzetelnej pracy to był rok czasu, więc jak na taką książkę to stosunkowo szybko. No i muszę powiedzieć, że tutaj no, troszkę wyzwanie sobie na, narzuciłem, żeby to tak zamknąć. Chciałem po prostu dowieść projekt, żeby nie stracić zaufania czytelników. Obiecałem, że będzie kontynuacja, że zamkną się losy Jaczemira, głównego bohatera. No i bardzo mi na tym zależało. Nie chciałem tego odwlekać w czasie, żeby się później na przykład nie zniechęcić, nie porzucić. Mhm. Dlatego też takie, takie tempo. No i może wyprzedzając, nie ukrywam, że teraz sobie też coś piszę. Zagaiłem na Facebooku, co chcieliby czytelnicy zobaczyć, przeczytać. No, byłby to kryminał. No i staram się powoli w tym realizować, ale teraz już bez pośpiechu robię to typowo, żeby mi sprawiało przyjemność po godzinach, nie podaję żadnej konkretnej daty. Kiedy powstanie, to powstanie i czy powstanie, no mam nadzieję, że tak, ale na pewno będę to robił dużo na spokojnie i w wolnych chwilach.
Okej, a jeżeli ktoś nas teraz ogląda z naszych młodszych widzów, który chce napisać książkę, to, to co byś mu powiedział? Pierdolnij się w głowę, czy raczej <laughs> może um, wytłumaczył, ile to trwa?
Mhm.
Powiedz mi, jak wygląda w ogóle właśnie proces?
Znaczy tak, to jest bardzo duży wkład włożony w tą pracę i sam może wcześniej nie zdawałem sobie sprawy, na co się pisze.
Rzuciłeś się na głęboką wodę.
Tak, tak, tak. I jeżeli ktoś chce to robić w formie pasji, mhm. pomijając zarobki, bo teraz te książki robiłem w formie selfa, płaciłem sobie tam za druk, redakcję i tak dalej. No, było mnie na to stać, ale jeżeli ktoś idzie z nastawieniem, że a, muszę zarobić kokosy, napisać bestseller, no to praktycznie spalony na starcie, raczej bym tak nie mierzył, tylko robić to właśnie dla własnej satysfakcji, realizacji się, żeby później się nie zniechęcić czy nie zawieść. No jeżeli już ktoś chce się zabrać za to pisanie, no to najlepiej jest, są różne też poradniki, jak pisać, ale tak naprawdę olałbym to i po prostu samemu testował swój warsztat, czy na początek najlepiej tak naprawdę byłoby zrobić mniejsze formy, jakieś opowiadanie, dać znajomym do przeczytania. No często znajomi no to dadzą taki dobry feedback, czy tak poklepią po plecach, ale właśnie sprawdzić się, czy w jakimś konkursie wystartować, są różne literackie w okolicy, w Bielsku teraz też ma być jakiś konkurs, czy właśnie na nową fantastykę. Też nie zrażać się, bo czasami no to są zbyt znów mocni krytycy, ale można też wyciągnąć jakieś tipy dla siebie, feedback, co poprawić, co można by było zrobić lepiej. No i wtedy pracować, poprawiać ten warsztat. No a książka to myślę, że to byłoby takie, byłby to dalszy etap, żeby od razu na, nie popełniać sobie dużej ilości błędów na tak dużym dziele, bo później może być to ciężko odkręcić, więc na początek proponowałbym pisać opowiadania. No i popatrzeć, jest dużo też darmowych tutoriali na YouTubie, jakiś porad, yy, ogromną...
No okej, ale od Ciebie jako od doświadczonego, czyli zaczynamy od researchu.
Mhm. Tak, no na pewno musi być, jeżeli musi, nie musi być, żeby książka była taka wiarygodna, rzetelna, szczególnie jeżeli na przykład tak jak ja w jakiejś epoce historycznej chcemy to umiejscowić, no to dobrze by było, żeby nie były to tylko wymysły naszej wyobraźni, a faktycznie się zainteresować, zrobić research, czy po polsku chyba się to kwerenda nazywa, czyli przejść, badanie, przejście na przykład do muzeów, pouczestniczyć w jakichś rekonstrukcjach historycznych, tu akurat mówię na swoim stricte przykładzie. No jak ktoś chce pisać kryminał, no to dobrze byłoby się wybrać na policję, na komisariat, popytać o jakieś ciekawe sprawy, poszukać wtedy w internecie, na przykład ze strony psychologicznej, jak się zachowują, nie wiem, złodzieje, mordercy i tak dalej. Pochodzić troszeczkę po mieście, poczuć klimatu danego miasta, w którym się chce pisać, posłuchać rozmów, tak żeby po prostu to później łatwiej móc przelać na papier. Także research to taka pierwsza faza, na drugą mniej więcej nakreślić sobie postaci bohaterów.
Też masz taką tablicę na ścianie z, z pineskami, sznureczkami?
Zrobiłem sobie taką mapę, ale aż tak nie jak to jest w detektywistycznych jakichś e, czy kryminalnych e, filmach. Chociaż troszeczkę sobie rozrysowałem jak gdyby dane postacie, karteczki miałem ponaklejane i to faktycznie e, później mi było łatwo zobaczyć na ścianę. No i dzięki temu się nie myliłem, bo jak już masz ileś tych postaci, na początek się wydaje, że a przecież to moja książka, to wszystko wiem, pamiętam. No a nagle zaczynasz pisać i zapomniałeś, jaki dany bohater miał wiek, jaki kolor oczu, jakie włosy. No i żeby tych błędów fabularnych nie robić, no to dobrze by było to sobie taką Wikipedię, powiedzmy, na ścianie zrobić, poopisywać najważniejsze wydarzenia tych bohaterów, więc to przygotować. Więcej natomiast, no ja akurat nie jestem fanem, są <laughs> można powiedzieć dwie szkoły. Jedna to architekta, czyli przygotować sobie wszystko, wypisać punkt po punkcie, jak fabuła ma przebiegać, jakie ma być zakończenie, jakie mniej więcej rozdziały. To w kryminałach na pewno sprawdzi się lepiej. Natomiast fantasy, które pisałem, żeby się też tym bawić, to była metoda tak zwanego ogrodnika, czyli miałem pewien pomysł, miałem pewne postacie, co chcę zrobić, ale nie rozrysowałem dokładnie fabuły, tylko dałem się jak gdyby tym bohaterom prowadzić, pisałem i tak jak mnie fantazja poniosła, coś później wiadomo, trzeba było więcej popoprawiać, uzupełnić, żeby wszystko się, wszystkie puzzle się połączyły, ale bardziej się tym bawiłem i cieszyło mnie to, że zaskakują mnie niektóre pomysły, które w głowie się pojawiają, albo wręcz te postaci zaczęły żyć własnym życiem i prowadzić mnie.
Okej. Okay.
Jakby to nie brzmiało metafizycznie.
<laughs> To prawda. Przemku, Czyli teraz w planach kryminał.
No tak mam nadzieję, że...
Czyli możemy Cię spotkać gdzieś na komisariatach policji.
<laughs> Mam nadzieję, że nie w, w roli skazanego, że nie zabrnę za daleko, ale pewnie w którymś momencie się pojawię. Na razie sobie spaceruję trochę po Bielsku i poznaję, bo mimo że w Bielsku się urodziłem, no i gdzieś to Bielsko bliskie, czy dyskoteki, imprezy,
Czyli to jest ta przyjemniejsza część pracy pisarza.
galerie. Tak, ale, ale też muszę pozwiedzać takie uliczki, które mają boczne, że tak powiem, swój półświatek, klimat i dobrze też nocą się po, e, pospacerować. No nie ukrywam, trochę też patologii i tej gorszej strony Bielska poznać. E, więc robię taki research i to faktycznie jest przyjemne, e, można się wykazać, spisać, tak inaczej się w ogóle odkrywa wtedy miasto czy ludzi, jak się tam tak uważniej przyglądasz, e, nie w biegu, bo nieraz jesteśmy zabiegani, nie pomyślimy nawet o tym, co nas otacza. A to jak tak do tego podchodzisz analitycznie, no to różne fajne rzeczy przy okazji wynikają i z aspektów psychologicznych, i takiej właśnie uwagi, uważności na otoczenie, teraźniejszość.
Okej, a na koniec powiedz mi, po co pojechałeś do Jerozolimy?
Po co pojechałem do Jerozolimy? Tu może to też będzie trochę research, jeżeli nie będzie to na wyrost, bo być może jakiś wątek, <laughs> Rzymianinem może nie, może, może Żydem, albo z Izraela, albo Palestyńczykiem.
Czyli któryś z bohaterów będzie Rzymianinem.
Różnie to bywa, bo już mnie posądzają o antysemityzm, także może nie będę tam znów
Dlatego powiedziałem Rzymianinem.
<laughs> Żydów przytaczał szanownych. Natomiast głównie tak naprawdę była to sprawa pielgrzymkowa. Mama jechała i mnie zachęciła, żebym był jej bodyguardem, a tak, żeby się dobrze czuła na tej pielgrzymce. A z drugiej strony chciałem pozwiedzać, bo dużo też aspektów historycznych i nie zawiodłem się. Mieliśmy bardzo aktywne dni, od siódmej rano do osiemnastej cały czas spacerowania zorganizowana. Sam, jeżeli bym pojechał na własną rękę, jeżeli zwiedziłbym jedną piątą, jedną szóstą tego, to jest wszystko. Nie byłbym w stanie tak zaplanować. A dużo fajnych wątków i może, może jakoś to tak zaplątam, żeby się też w książce pojawiło. Fajną by to miało wartość. Mam, mam kilka pomysłów, ale tak jak mówię, na razie to jest jeszcze dość długa droga do tego.
Okej, Przemku, gdzie można kupić książki?
Książeczki, no to przede wszystkim polecam księgarnię u Ewci Tu Czytam w Kętach, w której obecnie się znajdujemy i pijemy kawkę.
I pijemy kawkę z naszej jabłki.
No ja wypiłem przed chwilką, żeby się trochę pobudzić w ten leniwy, w tą leniwą środę, bo taki ospały trochę dzień, szaro-buro na polu. Także możemy jak najbardziej tutaj i z Ewcią właśnie współpracowałem już od samego początku. Tutaj w tej księgarni pojawiło się kanthy po raz pierwszy ogólnie.
Mhm.
Natomiast później też podjąłem współpracę z hurtownią, no musiałem to zrobić, więc teraz pojawia się w większej ilości księgarni stacjonarnych, no a w bardzo wielu internetowych też jest księgarniach.
Wystarczy wpisać tytuły.
Tak, jeżeli się zgoogluje, to na pewno znajdziemy, czy to Kanthy, czy Beskidy w mrokach dziejów. Oczywiście zapraszam i zachęcam do kupowania, bo nic nie głosuje tak dobrze, jak mówię, jak pieniądze.
My również.
No i nie ukrywam, że jeżeli się zwracają koszty, no to też mnie bardziej inspiruje, mobilizuje, motywuje do pisania kolejnych rzeczy. Spełniłem się, zrealizowałem marzenie, no ale jeżeli miałbym pisać dalej, no też pochłania to trochę czasu, mam też inne hobby, zainteresowania. No fajnie, gdyby to na siebie też w jakiś sposób zarobiło. Mhm. Na pewno byłoby to takie motywujące do dalszej pracy.
No i y, ja również Wam polecam zakup y, książek Przemka. Y, forma papierowa, ja jestem może jakiejś, nie wiem, starej daty czy coś, ale ja uwielbiam, wiesz.
Tak to wygląda. A to ja powiem Ci, że też uwielbiam zapach papieru, dotyk kartki też zastosowaliśmy takie bardziej klimatyczne, kremowe.
Tak. Tak, no są naprawdę świetnie zrobione te książki.
I może, aha, jeszcze bym wspomniał, yy, okładkę i do Kanthy, i do Beskidów w Mrokach Dziejów projektowała koleżanka Katarzyna Żak yy, z Domu Kultury w Kętach, graficzka, bardzo zdolna osoba yy, po A S P i yy, mimo że yy, po pewnym czasie bym może dał jeszcze inne rzeczy, ale to wiadomo, że już się nie poprawia, czy w jakiejś następnej edycji, yy, ale wyglądają tak, jeżeli coś jest w nich nie tak, to przez to, że ja marudziłem i chciałem jak najwięcej symboli ukryć.
Bardzo klimatyczne. Mhm.
Te okładki są też bardzo symboliczne. Jeżeli ktoś sobie to zacznie rozkminiać, tak jak cała książka, starałem się taką pod zwykłą rozgryw-, rozrywką ukryć różne inne <laughs> rzeczy.
Easter eggi, easter eggi, tak?
Tak jest, easter eggi i nie tylko. Pewne przemyślenia i myślę, że jest tam autoreklama, dużo cennych rzeczy. Starałem się, żeby to była rozrywka intelektualna na poziomie. No i wiele pracy w to zostało włożone, więc mam nadzieję, no już niektórzy czytelnicy, którzy przeczytali, którzy czy to na Messengerze, czy gdzieś na mieście mnie zaczepią, no doceniają, więc jak na razie odbiór jest bardzo pozytywny. E, Dziękuję Ci, Dawidzie, że, że właśnie mam możliwość też zaprezentowania się, bo jednak jeżeli chodzi o tą promocję, no to taki self-publisher ma nie tak łatwo przebić się, no kiedy wielkie wydawnictwa są na rynku.
Oby tak dalej. Tuż obok.
Tuż obok. Tak jest.
Dzięki.
Fajnie, dzięki śliczne i pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.